Nie kopcie w nocy, kiedy mogą czaić się potwory. Witamy w WatchMojo Polska. Dziś odliczamy nasze top dziesięć mobów Minecrafta. Przyjrzymy się stworzeniom, które zamieszkują nasze ulubione sandboxowe światy. Niektóre nie będą wam przeszkadzać, o ile ich nie sprowokujecie, ale inne zaatakują bez względu na wszystko. Nie omawiamy wielkich potworów jak Smok Endu, ponieważ to bossowie, a nie moby.
I steered the foul beast toward the third crystal.
Numer dziesięć. Wilk.
Here you go, boy. Please like it, please like it, please like it.
Te futrzaki znajdziemy w trzech różnych biomach i zazwyczaj podróżują w grupach. Na początku są neutralne, atakują króliki, owce, małe żółwie i szkielety. Ale jeśli zaatakujecie jednego, cała wataha wpadnie w szał. Dajcie kość dzikiemu wilkowi, a na jego szyi pojawi się obroża i będziecie mieć lojalnego towarzysza. Będzie za wami podążał, dopóki nie każecie mu usiąść i atakował prawie wszystko, co wam zagraża. Pamiętajcie, by dobrze go traktować i karmić mięsem. I zgniłym mięsem, kiedy jest zmęczony.
Hello there, Jesse. I was wondering when we'd run into each other.
Thought we'd give this town of yours a try.
It's quite lovely.
Yeah, and I can't believe how many people are here.
Numer dziewięć. Przywoływacz. Rozbójnicy to humanoidalne wrogie moby, które można znaleźć głównie w leśnych posiadłościach. Przywoływacz to ich magik, który ma kilka sztuczek w rękawie. Jego atak kłów przywołuje z ziemi kły. Może też przywołać dręczycieli, skrzydlate demony atakujące z powietrza. Ciekawostka, kiedy nie atakuje graczy, zmienia niebieskie owce w czerwone. No cóż, skoro to go tak cieszy, jeżeli uda wam się zabić tego wieśniaka wyrzutka, w nagrodę dostaniecie totem nieśmiertelności. Fajny bajer do oszukiwania śmierci. Numer osiem. Zombifikowany piglin. Wszyscy znają zwykłe zombie, które atakują w nocy i spalają się w słońcu. Jednak zombie pigmeni to osobna kategoria. Rodzą się w neterze lub w rzadkiej sytuacji, kiedy piorun uderzy zwykłą świnię i są odporni na ogień i słońce. Dopóki nie zostaną sprowokowani, są całkiem nieszkodliwi. Wędrują bez celu z mieczami w dłoniach. Jeśli jednak zaatakujecie choćby jednego z nich, on i jego towarzysze was otoczą. Nie polecamy walki z całą armią, ale za zabicie jednego z nich dostaniecie zgniłe mięso lub złoto.
Numer siedem. Shulker.
Like this really weird little sort of blocky type thing. You can see that they're sticking on the walls there. Oh, you're attacking your buddy.
Shulkery to małe wrogie moby zamknięte w niezniszczalnych skorupach, które można znaleźć tylko w miastach Endu. Dzięki pancerzom mogą ukryć się wśród fioletowych bloków i nie ruszają się z miejsca, jeśli nie muszą się teleportować. Kiedy się zbliżycie, shulker wystrzeli samo naprowadzający pocisk, który na kilka sekund unosi was w powietrzu. Łatwo wyleczyć to mlekiem, ale uwaga na twarde lądowanie. Po ich pokonaniu zdobytych pancerzy można użyć do tworzenia przenośnych pudełek na smakołyki.
This is so strange. Okay, so as you can see, they kind of like open up. Oh, I died.
Numer sześć. Pajęczy jeździec.
I'm not. Run! Run! I'm riding a spider.
Co dwie potworne głowy to nie jedna. Jest bardzo mała szansa, że pająk odrodzi się ze szkieletem na grzbiecie, jako pajęczy jeździec. Łączą szybkość i umiejętności pełzania po ścianach pająka ze zdolnościami łuczniczymi szkieletu. To potężne moby. To dwa potwory w jednym, więc po śmierci jednego drugi będzie dalej atakował. Jakby szkielet spłonął na słońcu, zostawiając za sobą pająka. Jeśli uda wam się zabić obie połówki tej makabrycznej pary, możecie zarobić dwa razy więcej łupów, w tym kości, łuki i strzały, sznurek lub pajęcze oczy. Numer pięć. Strażnik.
It's an underwater hostile mob and resembles a giant pufferfish-like creature which inhabits and defends the treasures of the ocean monument.
Uważajcie w morzach biomu oceanicznego. Możecie się natknąć na tych wściekłych wartowników. Są rozdymkowatymi strażnikami pomników, razem z większymi i bardziej zabójczymi prastrażnikami. Intruzów mogą atakować laserami o dużym zasięgu lub bronić się za pomocą trujących kolców. Prastrażnicy potrafią też osłabiać wasze zdolności wydobywcze, aby chronić skarby ukryte w ich królestwie. Nie zbliżajcie się do nich bez odpowiedniego sprzętu. Jeśli zmierzycie się z nimi i wyjdziecie zwycięską ręką, waszą nagrodą mogą być różne ryby albo rzadkie podwodne dobroci, jak pryzmaryny.
They are also covered by twelve spines, and if you attack them whilst those spines are protruding, you will take a small amount of damage.
Numer cztery. Płomyk.
Their mob spawners are in one particular type of room surrounded by fences. The blaze has a few different attacks.
W ciemnej i złowieszczej fortecy Netheru te słabo oświetlone duchy unoszą się w korytarzach. Po wykryciu wroga płomyk się rozpala i strzela w gracza trzema kulami ognia, podpalając cel i otaczający go obszar. Oczywiście zbliżenie się do tych płonących fantomów jest prawie niemożliwe bez poparzenia, więc najlepiej poczekać, aż się naładują lub wykonają ruch, albo obrzucić je śnieżkami. Jeśli zgasicie je na dobre, zostaniecie nagrodzeni płomiennymi różdżkami, rzadkim materiałem, który jest potrzebny do warzenia mikstur i zdobycia oka Endera.
Numer trzy. Ghast.
They've been around in Minecraft as early as Alpha. They used to be the largest mob in the game until the Ender Dragon was added in Beta one point nine.
Wysoko nad Netherem dryfuje ogromny, upiorny wróg – Ghast. Przerażające w tych gigantach jest to, że ich wrzask nie cichnie wraz z odległością, wprawiając graczy w ciągły stan paranoi. Gdy Ghast was namierzy, pluje z daleka wielką kulą ognia, która pozostawia po sobie ognisty krater. Jeśli chcecie stawić czoła tym gulom, pamiętajcie, by się ukrywać. Najlepszą strategią jest zestrzelenie ich strzałą lub odbicie kul ognia mieczem. Jeśli się uda, nagrodą może być proch strzelniczy lub ich łza.
When a fireball clashes with netherrack, it will make a small crater with a chance of the netherrack catching fire from the explosion.
Numer dwa. Enderman.
That is the biggest Enderman I've ever seen.
Endermeni to wysokie, czarne, upiorne istoty z wymiaru kresu. Niesprowokowani zajmują się swoimi sprawami, podnoszeniem i przenoszeniem bloków, ale jeśli spojrzycie im w oczy, zaatakują. Mogą się teleportować, przez co bardzo trudno z nimi walczyć, choć doznają obrażeń, gdy zbliżają się do wody. Osobiście zalecamy nie prowokować tych upiorów, ale jeśli jesteście odważni, pamiętajcie o masce z dyni, by móc nawiązać kontakt wzrokowy bez zezłoszczenia ich. Po śmierci bestia może zostawić enderperłę, która teleportuje gracza w dowolne miejsce.
Everyone now! Kent, come on!
Każdego tygodnia wrzucamy nowe filmy. Dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco. Numer jeden. Creeper. Zaczęli jako moby świń, ale stali się jednym z najbardziej rozpoznawalnych i niebezpiecznych stworzeń w grze. Creepery poruszają się bezdźwięcznie, ale kiedy podejdą blisko, wydają syczący dźwięk, a potem BUM! Wybuchając uszkodzą was i waszą ciężką pracę. Jeśli przypadkiem błyskawica doładuje creepera, wybuch jest jeszcze bardziej zabójczy. Walka z daleka jest najbezpieczniejsza, ale dobrze wymierzone ciosy mogą zdziałać cuda, dając proch strzelniczy po zwycięstwie. Nie zaszkodzi mieć pod ręką kota. Creepery boją się kotów i ocelotów. Podobał wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla was mamy. Po więcej wpadajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco.